Ej, akcja!
Moja w czoło. <laughs> Dostałeś wesoło.
<laughs> Kutasy inny, stary.
Adamowski. Dzień dobry, przyznam Adamowskiego.
Ej, gdzie idziemy, chłopaki?
Ej, Grzesiu, gdzie ci fotę jebli?
Grzesiu, kurwa, swój ten.
Oto Grzesiu kamerzysta, kurwa.
O,
Tak będzie wyglądał za rok. <laughs> Po dobrym trwaniu, kurwa.
idziemy dalej, chłopacy.
Chłopacy.
Ej, gdzie jest w ogóle? Stary, w ogóle jak się.
To w ogóle papa i ty jesteś idiotą, kurwa. Co ty robisz, człowieku?
No i to piękne.
To nie ma trochę tego wędkarza, ej, Grzesiu.
Idiota to twój zawód.
Ej, czemu ci lampa cały czas tu stary?
Bo kurwa, bo tu jest ciemno.
Tam będzie ciemno w lesie, tam gdzie raz, bo sarny biegały.
Ale będzie
Dziki.
Nie będę mógł ci się wysikać do buzi?
Nie, idziemy do lasu.
Na sarny polować.
Odleję ci się do buzi zaraz.
No sarna, lubisz, jadłeś kiedyś kiełbasę z sarny?
A pan będzie lepiej.
Jadłem. A ty jadłeś kaczki krew, piłeś?
Nie piłem, a po, po co się pije krew z
<laughs>
A wpierdalałeś marsjańskie grzyby halucyny, kurwa?
kaczki? Stary, tak kopią, że to jest nieporozumienie.
No jak chuj.
A ninja, ej, mów coś, zwiesił się kolega nam.
No nie zwiesiłem się, tylko cię słucham.
Kolega ma kurwa ten.
O, chodź Grzesiu, do papy ci kurwa na siura.
Dobra, dobra, zaczynamy teraz chodzić na sarny.
Ej, nie, teraz...
To jest la, las Sherwood, stary.
Teraz na poważnie. Jasiu poszedł polować na sarnę.
<laughs> Ten las
Czekaj, ej,
Pa.
Sherwood, nie?
pomachaj tym, pomachaj tym, ej.
I w ogóle wiesz, dwa koksy obronię.
Ej, cicho ci.
O kurwa, mam sarnę jedną, pająk czerwony.
Jaś poluje. Dzień dobry.
Gdzie mamy kurwa posprzycie kurwa ten?
Tak. Zwierzynę spojrzycie.
Ej, ja się... Jak to zarosło w ogóle.
Ej, cicho, ej, chwila ciszy.
No nie?
Tak wygląda teren.
Idziemy na zachód.
Idziemy.
Na zachód.
Ja się chyba zajebane oczka.
Idziemy na wielbłądy teraz.
Ale wolniej, wolniej idźcie. Tak o.
Odsuń się, bo ja muszę strzelać. <laughs>
Ej, stary mi się tak...
Ej, kaczka! Na drzewie. Sprytny Jasiu. Wędrowniczek. Szczela. Nie żyje!
Dostała jedna.
Klama, co tam robisz?
Nagraj waczara. <laughs>
<laughs> Hello! Idziemy dalej.
Ej, w ogóle nie oddam mnie, mam sensie, on go chyba zajebał.
Ej, chłopaki, musimy wymyślić temat, o którym będziemy rozmawiać dzisiaj.
Na przykład o kurwa, o tych wodociągach. Ej, Grzesiu.
O czym? O lesie?
Olej się.
Grzesiu, opowiedz nam historię, historię tych wodociągów.
Dobra. Chodź.
No.
Historia to wodociągów. Ale kurwa, mogę wam opowiedzieć?
Najpierw one ciągłe, kurwa, tak zaczęła się historia.
Nagraj ślimaki.
Pierwszy...
Są dzikie ślimaki z Afryki Południowej. Mają jad o wielkości stu kilogramów, kurwa, szczęki krokodyla. Gryzą kurwa w całości.
W ogóle co to jest, kurwa mać?
Gówno jakiegoś psa!
<laughs> Nie.
To jak robak wygląda.
One atakują! Uważajcie! Atakują!
Atakują! A! O, nie ma!
Nie! Została.
Zabici kosmici.
Zabić go. Ale jebie tu kupą, stary.
Bo kurwa!
Co robi?
Bo te właśnie wody stają, kurwa.
Pa, w ogóle znowu.
Co się dzieje? A my tu poszliśmy, kurwa, tragedia. Dobra, nie nagrywaj to filmiku, bo jakiś typ idzie z psem, który policjantem jest.
Aha.
Co, schowaj, bo tu lepiej to jest.
Idziemy.
Tam masz pauzę.
Ale mogliśmy tu wejść, no.
Dlaczego?
Nie wiem.
No.
Świeci nawet.
Jakbyśmy poszli tamtędy, stary, jak szedłem z Lubusa bratem, to stary tam w ogóle się nie, nie da iść, kurwa.
Dlaczego?
Zarośnięty tak, stary, kurwa, trawą, że chuj.
Ale którędy?
Pokrzywami tamtędy. Taką chudszą tą ścieżką.
I co było? Coś strasznego?
I potem się przyszliśmy, spotkali z takim kolegą moim. Wielkiego konia afrykańskiego. Chuj wielki jak maczuga. Oczy mi struga. Wystraszyłem się, kurwy. Bo nie miałem broni przy sobie.
A jaką masz broń?
Co? Miecz.
Jaki miecz?
Wietnamski, w Czeczenii. Na wojnie znalazłem. <laughs> No, wjebał się w pokrzywy.
Pokrzyw, to była mina! Uważaj!
Ninja wyjebał twarz do góry.
Gramy!
Gra e, replay.
Dobra, idziemy. No i teraz się pogubiłem.
Ej, spokojnie, kurwa. Bo te lasy są zamieszkiwane, kurwa, przez saudyjskie, kurwa, Araby, kurwa.
Klama.
Saudyjskie Araby.
Tak. Oni są groźni.
A co oni będą nam robić?
Stary, <laughs> ruchać nas w dupę.
Przejebana sprawa.
Ja to lubię, to mówię.
Ej, tu nie ma zamku gdzieś ukrytego? Pod ziemią?
Jest, stary.
Tu jest kurwa skarb, człowieku. Ja tu byłem kiedyś i skarb zakopałem.
Skarb kosmitów, stary.
Zakopałem tu milion dolców, bo nam bank nakradli, kurwa.
Co? Co, co
No.
Tu jest, tu jest, kurwa.
wykopałeś?
Zakopałem tutaj milion dolarów, kurwa.
A, jak to
Ja, tu drzewa w ogóle stary.
W ogóle ile to jest komarów?
Komary nas napierdalają. Trzeba się chować, kurwa, komary. Patrzcie na komary.
Kurwa, one atakują.
Ja pierdolę. Idziemy dalej, jesteśmy w ogóle kurwa w Puszczy Kampinoskiej.
Zwanej kurwa Czeczenia.
To jest Czeczenia. Z Jasiem byłem na wojnie. Co tam było?
Co ty kurwa robisz? Co ty kurwa odpierdol?
Ślimaki. Teraz jesteśmy w samochodzie.
Nie ryj, nie wypierdalaj.
Ej, chłopaki, w ogóle poryłem chłopaków. Wyszedł ja se łąckę skosić. Słonko świeciło.
Słońce świeciło. Nie, nie kurwa.
Przyszło do mnie z jagodami.
Nie będę taki poryty, kurwa.
Dziewce jak miło. Nazbierała jagód dzban. Po co, Jasiu, to ci dam. Dam ci jagód ze dzbanecka. Idziemy dalej na wycieczkę. Kontynuujemy. Chłopaki już mają dobry humor. Jasiu tańczy balladę afrykańską. Pokaż, jak tańczysz.
Ale są poryci, ja pierdolę. Kurwa, to jest chuj, nie? Razem.
Czekaj, w miejscu.
Koniec kurwa występu na dzisiaj.